Awans West Bromwich Albion wiąże się z dużymi wydatkami, nowymi wyzwaniami. Więc wyzwanie w okienku transferowym jest takie, żeby odmłodzić lekko skład i podnieść jego poziom. Zaczynamy od wymiany na lewej obronie. Junior Firpo z racji na wiele ciekawych propozycji prawdopodobnie odejdzie, a w jego miejsce będzie dawno obserwowany zawodnik z angielskiej reprezentacji. Siema, siema w kolejnym odcineczku Kariery Grzesiem Krychowiakiem. No, w poprzednim odcinku fajnie wszystko poszło do przodu. Teraz liczę, że to się nie zmieni. Zaczynamy też od meczu legendarnego z Sunderlandem. No, ale najpierw musimy zobaczyć tutaj wypożyczenia jakieś. Wiadomo, niech idzie sobie. Co, tabela wygląda dobrze. Jesteśmy pierwsi, siedemdziesiąt osiem punktów, spoko. No, zgodzili się, akceptujemy, niech idzie tam. Co, szybko do meczyku, walimy ich na łeb. Jeszcze raport zwiadowczy. Że ktoś ciekawy się trafi. Fajnie by było. Myśmy szli. O, no i mamy koksa jakiegoś totalnego. Tyle oceny miał, że serio to jest koks jakiś totalny. Jest ten sześćdziesiąt siedem. S P O. No. No. Będzie mocny. Dobra, lecimy. No i wygrana. Sara Mura. Spoko. Choć nasz prawy obrońca dużo nie strzela. Ale jak widać w ważnych momentach strzela. Akceptujemy. Dobra, to jest raport o juniorach. Ja bym go nie dawał jednak na S P O, bo mam tu mocnego zawodnika. Bez sensu. Dawaj fałszywego. Nie dawaj do seniorskiej. No i szkółka, wyniki, spoko. Jest tak. Plan treningowy możemy dać. A innym nie dałem? A dałem, dobra, nieważne. Jest tak, zespół. Lecimy od najgorszych, tu nie. Gdzie wypożyczenie. Niech idzie ziomu. Dobra, niech idzie, idzie. Na spokojnie. Powolutku wypożyczenia, niech robią się.
O. Już go chcą. A to rywalom nie dajemy póki co. Jak awansujemy do Premier League, będzie można pomyśleć. Wiadomo, liczymy, że już będziemy w Premier League następnym. No a teraz póki co nie dajemy im zawodników. Możemy tylko tak zrobić. Tak, dawaj home. I dawaj ty zamiast Swifta na ławę i git. Sobie posiedzą, pojadą czasem. dwa zero. To Hall wszedł. sześć i pół zdobył cenę. Kipre z bramką, spoko. A widzicie, młody sobie wszedł, zadowolony. O, Kopenhaga, git. Niech idzie sobie. Zanim tam pójdzie, to już będzie mieć siedemdziesiąt oceny pewnie. A jak wróci, będzie mieć siedem pięć. Amore Bieta, spoko. Nie wiem, gdzie to jest, jaki kraj, ale niech idzie. Jakiś jaśkowy raczej klub. Preston. Mam cztery punkty przewagi. No, awans mamy zapewniony praktycznie. Brown. No co, symulujemy. trzy jeden, Milik z hat-trickiem. Goat. G O A T. Goat. Kolejny idzie. Zakolak jakiś. O, Zakolak idzie do Kopenhagi, spoko. Dobra, sobie tam mało lat git. Eee, Santos. Zobaczymy. Oho. No Ajax to Ajax. Cztery dychy. No chcieli tego będą. Santos. Ze szkółki Santos, czy kto? Nie, no jakiś z tego, list transferowy, to nie nieistotne. Dobra, dobra. Lecimy meczowy, raporcik. Edward, Jordan. Gramy, nie zmieniamy. Dobrze sobie radzą. dwa jeden. Sissoko i Sara. Bardzo fajnie środek pola sobie radzi. Nie mam mocną ekipę, to nie ma co gadać, to bardzo mocna ekipa. Patrzcie, jak tu oceny już są. Milik osiem trzy, to wiadomo, Sara też. A Traore, Pereira, Sissoko, Grant. Dobrze to wygląda, samych złotych zawodników już mam. Weźmy srebrzaków i Hanat brązowych, więc naprawdę do przodu to poszło. Oj, oj. Niestety. Niestety.
No to są takie kluby, którym się nie odmawia, to będzie w jakiej my lidze jesteśmy, tak. To trudno. Można zobaczyć, jak Maja sobie radzi, czy to będzie aż taka strata. siedem bramek w siedemnastu meczach. Trochę gorzej od Milika w mniejszej liczbie meczów. No. Mam białka w razie co. No szkoda, no ale niestety. Tak to wygląda. No był zmiennikiem. Nie pograł za dużo, no to... Choć teraz pogra. Zobaczymy, czy odwinie brameczką. Sara i Pereira. No, Maja nie strzelił, ale pewnie dobry mecz, siedem dwa. Skupiał uwagę obrońców i tak dalej, te pierdoły. Raporcik. Dobra, niech się tam bawią. Dobra, Garrido spoko. A Maja odchodzi. Niestety kotlety. No, na razie i tak będzie grać u nas, bo nie mamy i tak wyjścia. A, jeszcze się sfrustrowany jest. Okej. To jednak Maja się zmieni z Pawełem. Bez jaj, że będzie mi płakać. Chciał odejść, no to go puściliśmy, on mi płacze teraz. Grał, nie grał wcale tak mało meczów, siedemnaście meczyków. Może był kluczowy, ale trudno. Co, dwa jeden przegrywam, bo już jakieś kwasy w szatni się robią. Awans raczej mam pewny, bo ile mam punktów. O, od groma przewagi, a ten drugi mamy przewagi sporo. Q P R. Przejść do meczu, nie sprawdzamy ich. Szybka symulacja. Boom. dwa zero. Sara Milik. S. Nie ma co się martwić, awans jest pewny. Z pierwszego miejsca też bardzo prawdopodobne to jest. Dobra, a tu jest zmiana porobimy bez przesady. Tak, Blind niech sobie zagra. Paweł niech zagra. Tak. S N nie. Co ja robię? Tak. L P O. P P O i tutaj zagramy Garrido. I patrzcie, jak to idzie. trzy jeden. Fellows, Sara i Muro. Ale napastnikiem nie musimy grać. Totalny luz. Mhm, no dobra. Nie wiem, co mi nie pasuje, ale spoko. Wygrywamy wszystko, ale no luz. Macie przewagę? No nie, nie, nie zrobiłeś tam czegoś. Dobra, oferty pracy jakieś są. No, nie chcę nas interesuje. Szczerze. Wolałem nie odpadać z tego klubu. To by było jajca jakieś. Już niedawno Manchester City nas chciało, oni chcą jakieś spotkanie dotyczące formy robić. No i sobie jajca robią chyba.
I co? dwa zero. Grant Milik. Nie sobie mogą kurwa robić te spotkania. Jajca jak sam skurwysyn. Mhm. Spoko. Coś jeszcze jest, co byśmy mógł zrobić? A, okej, to mamy, to mamy. Nie mamy tego. Okej. No spoko, nie? Dobra. Jak ciekawy chyba. O, tak średni kluby. Raporcik. Przejdź do meczyku. Bez zmian lecimy. Bum. dwa trzy. Sara, Adama Sara. Ja ten Sara to był mega trafiony transfer. Milik zresztą też. Wiadomo, tak goat goatem chcieliśmy go tak brać, ale naprawdę dobrze sobie poradził. Weźmiemy. Może to mi się spodoba, że bierzemy jakiegoś juniora. O, tego chcemy nawet wziąć. Spoko. Dawaj, pokaż co tu masz. O, ty do przodu idziesz, ziomek. Może na bok bardziej taki. Idź na lewy bok. Sobie porób. A ty... S P? Nie, no S P D H to dobra pozycja dla ciebie. Dawaj, rób sobie. Huddersfield. Pierwszy raport widzieliśmy. Tam jest skoncentrowany, spoko. Biuro, oferty pracy można zobaczyć. Nie, nic ciekawego. Dalej to Championshipa to nas nie interesuje za bardzo. Dobra. I co? Remis. Milik strzelił na remis. Spoko. Ten remis tam nie robi wcale. Patrzcie na tabelę, jak to jest przewaga. sto sześć punktów, cztery punkty przewagi mamy, a na trzecim też w ogóle. A, wiemy. Patrzymy na moją formę. Niesamowite. Nie ma żadnych ofert teraz, spoko. Przejdź do meczu ze Swansea. Pyknijcie ich, please. jeden jeden. Okej. No i mamy awans. Ile? Dwa punkty przewagi. Stoke. Biuro. Nie ma ofert żadnych. Dobra. Czyli meczowy Stoke, no to ciężki rywal, a dam radę.
Coś z meny trzeba? Nie. Lecimy. I przegrywamy na koniec. Czy to będzie gwóźdź do trumny dla nas? Beka by była. O, jednak nie. Bo oni nie wygrali. Spoko. Co my awansujemy z Brentford i to była mocna gonitwa. Tylko pięć porażek mieliśmy. Spoko. Ale oni też mega przewagę zrobili nad tamtymi, więc graliśmy we dwójkę. Ktoś się kontuzjował, ale na razie o tym nie myślimy. No, ale robimy tak. Twente, Alkmaar. To nie. Jak będzie ciekawy klub, to przejdziemy. Nie ma co gadać. Dobra. Skipniemy, bo jest tylko druga liga, więc bez przesady też. Euro. Hmm. Dalej ciśniemy. No, musimy patrzeć, czy są oferty pracy ciekawe. No nie, to są na pewno nieciekawe. Jak nie, to będzie walka w Premier League. No. Gówniane oferty pracy w ogóle są mega słabe, jak na to, że awansowaliśmy klubem do Premier League z taką przewagą. Ale nie chcę być do żadnej Belgii, to nie ma sensu w ogóle. Dzięki za dobrą robotę. O, już się ciekawsze. Się Hiszpania pojawia chociaż. I co? Zakończ sezon. Bum. No co? Wbijamy do Premier League. Może zobaczymy na początku, czy są jakieś oferty pracy. Jak nie ma, to gramy w Premier League. No, będzie trzeba sporo przebudowy zrobić. Niestety. Też jak Maja odchodzi, którzy już są wiekowi. Nie wiem, czy taki Grant sobie na przykład poradzi w Premier League. No, zaufamy mu oczywiście, że tak. Mocny zawodnik był w tym sezonie. A no nie wiem. Odchodzi ten kasztan. Jeden dzień. Bum. Budżet spoko. Możemy od razu odrzucić. No to potem. I co? Nie ma ofert. No i lecimy takim składem, jaki mamy. Dobra.
Milik, Sara, Grant, Firpo. Niestety. Trzeba się z paroma pożegnać. Na pewno musimy lewego obrońcę kupić. I za Kiprę chyba będzie musiał ktoś przyjść. Białek siedem cztery, ok. Dobra, robimy tak. Zespół z kontraktu. No i się buje. Dobra, na razie przewinimy kawałek. Teraz tak. Transfery. Wytyczne skautów. Trzeba zobaczyć. Hradecki jest. Czekajcie. Chcemy na pewno środkowego obrońcę i bocznego. No nikogo z tych raczej. No ciężko z tych raczej. Tak. Nie wiem, musimy nową wytyczną dać. Czekaj, ósmą wytyczną ok, ósmą wytyczną ok, teraz tak. Tak. Dłużej dwudziestego. I klasa światowa. Tak. Druga. dwudziestego, poniżej trzydziestego. Tak jakoś. Też kończący się. Tutaj. Dobra, na razie tak przeczekamy. Moja to jest ten. Zleć, na rok niech idzie. Milika nie oddajemy nikomu. Towarzysz z Celticu Glasgow, no spoko. Na rok do Luton. Luton chyba nie awansowało, więc może iść tam. Na rok. Na Chalobah może iść do tego, do Interu. Nie gra tam z gwiazdami.
Ojoj, Firpo odchodzi. Do Brentford, Pereira do... Nie. No dobra, to na gwałt potrzebujemy lewego obrońcy. No i tak chcieliśmy go zmienić, więc whatever. A patrzymy, może wolnych mamy jakiś? Nie, wolnych nie mamy za bardzo, ale lewego obrońcę mieliśmy jakiegoś na pewno. To jest ten, kogo ja chcę. I tu nawet się nie zastanawiam, bo wiem, że on dobry był, wiem, że nie awansował. Więc lecimy po niego. piętnaście, dziesięć procent. Oj, oj. Ciekawe, że mamy pieniądze. szesnaście. Dużo chcą za niego, co? Już jak nie wyjdzie, też po niego wrócimy. No dziewiętnaście damy wartość rynkową. Okej. Ale jego chcemy. To był taki logiczny transfer. Dobra, nie chcę się negocjować tych rzeczy. Palmas. Dobra, niech dadzą trochę więcej. Trójkę nawet niech dadzą, to będę zadowolony. Leci. Tylko czekajcie, zespół, jeszcze te plany treningowe im damy. Wiem, że jest trochę zrównoważonych. Ojoj, ale to ktoś się już nie rozwija za bardzo. Białek. Dobra, niech gra to. Jak od nas takiego sporadycznego jest spoko. Taylor, ty na pewno jesteś ważny. On będzie się już rozwijać, bardzo fajny. Git. I mieć już złotego, takiego spokojnego zawodnika. Moja zanim odejdzie, to cztery tygodnie fałszywe. Tak, będzie git. Już wróci dobry na pewno. Sara. Możemy zobaczyć, czy ma dobry ten plan. Ma. Okej. Okay. Reszta nie jest istotna, dobra. Przebijmy kawałek. Się odchodzi. Czalobach, spoko. Na spokoju niech idzie. Firpo też na luzie niech idzie. Niech woli grać Brentford, Toulouse. Tu w tej lidze? Tak, w tej. Okej. Osłabiają rywali. Spoko. Czekajcie, raport scoutów. Inaczej to zrobimy. Skauci, tak po kolei. Też nie tak, tylko wytyczne. Dobra, ile to jest? Dziewięciu. No, zobaczymy tu pierw.
Dobra. Rezerwowy spoko. Czekajcie, pierw tu. dwadzieścia do zera. Pierw tysiąc sześćset, milion sześćset znaczy. Dobra. To musi być rotacyjne, nie ma innej opcji. Ważne. Mm, może być w sumie. Będzie czasem się zmieniać z nim to. Też na bok może wchodzić. Jest tak, tak. Zmienimy ci o dwie dychy i tu ci damy milion sześćset. A ta premia może być za konta czyste. To akurat spoko taka. Dobra, no i rezerwowy prawo obrońca jest. Uchon. Uchanan. Bardziej do przodu, ale spoko. Gadamy. A, zaakcept-, no dobra, niech będzie już. Zaakceptowałem przypadkiem. Dobra. Akceptujemy kluczowego. Będzie na pewno pięć lat. Anglik, no, też ważny, tak? Cztery dychy, bańka. No i super. Mamy mega dobrego lewego obrońcę teraz. On szybko bije lepszą ocenę, więc będzie naprawdę dobry. Od długiego czasu go obserwowaliśmy. Wiadomo, mieliśmy go za tanie kupić, ale widać niedużo, więc spoko. Cofamy, cofamy. Jest tak, zespół. Rzucamy tych zawodników. Tak, dawaj. Wuhan fajny, ale taki tutaj bardziej. Dobra, co? Musimy się pozbywać tych zawodników. A zrobimy tak, póki co. Taylor, ty i Białek. Tak. Tak, zrobimy Wuhan zamiast tego jeszcze. Taylor zamiast jego w sumie. No, git jest. Teraz jak prawa obrona mamy, środek. No, chcę się pozbywać ich, ale dobra. Zapis zmiany. Teraz tak. Plan treningowy. Tak. Dla wyjściowej jedenastki. Albo nie tak. Dla wszystkich graczy. Tak. Teraz tak. Tak. Pozbywamy się tego. Tak i tak. Niech sobie trenują. Git, git. Dobra, teraz idziemy jeszcze tutaj. Nowe plany, nieważne. Okej. Okay. Gadał sprzedaż tutaj. dwa siedemset, spoko, zawsze stuwa do przodu. Leć.
Też trochę więcej dajcie. Wysilcie się. Jak podchodzą, to idziemy do przodu. Sprzedaż dogadał dwa sześć. Dobra, niech idzie. Może być. Już nie może przesadzać. Chyba, że żeby odszedł, tak? Bo i tak mamy dużo tych zawodników. No dobra, dalsze te kroki zrobimy w kolejnym odcinku. W takim razie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Yo.